Przemysł z duszą. Partnerem audycji jest Agencja Rozwoju Przemysłu S.A.
W naszym studiu Mirosław Skibski, dyrektor katowickiego oddziału Agencji Rozwoju Przemysłu w Warszawie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak prowadzić transformację energetyczną, by była sprawiedliwa?
Transformacja energetyczna to wyzwania, to zagrożenia, ale też szanse. Powinna być, ale żeby była właśnie sprawiedliwa, to musimy zminimalizować zagrożenia i zmaksymalizować szanse. To także kwestia tempa. Jak my to szybko zrobimy? Czy nas stać na to? Unia Europejska stawia przed nami wyzwania szybkiego tempa. To tempo wręcz się zwiększa. Wymagają od nas, żebyśmy to robili coraz szybciej. Czy jesteśmy na to gotowi? Musimy to zrobić, dlatego że jest to szansa dla naszych kolejnych pokoleń. To, czy to zrobimy szybko, czy powoli, będzie zależało od tego, czy jesteśmy na to gotowi, przygotowani, czy jest na to stać przede wszystkim. Bo proszę zwrócić uwagę, że to nie Unia Europejska nam za to wszystko zapłaci. To my jako społeczeństwo musimy za to zapłacić.
Czy w związku z tym zamykanie kopalń jest konieczne? A jeśli tak, to co w zamian?
Myślę, że zamykanie kopalń nie jest tutaj główną myślą, bo powinniśmy rozmawiać o alternatywach branży energetycznej, bo węgiel to głównie produkcja węgla energetycznego, oczywiście również koksowego, ale w mniejszym zdecydowanie stopniu. Zasoby węglowe, jak wiemy, w kraju mamy ograniczone. Na Górnym Śląsku one się kończą. To jest zadanie do realizacji nie w krótkim czasie. To jest zadanie na dekady, na lata. Dlatego pracujemy nad tym już dzisiaj, a stawką tej transformacji jest przyszłość tej naszej energetyki. Ale nie tylko, to też nasza suwerenność. Co widzimy po agresji Rosji na Ukrainę, to także kwestia naszego złota. Czy my go będziemy szybciej, czy wolniej zużywać, czy nam go wystarczy, ale to również zapewnienie energii, ciepła dla naszych mieszkańców. Nie jesteśmy w stanie w krótkim, szybkim czasie wyeliminować wszystkich piecy węglowych i zastąpić je fotowoltaiką czy innymi źródłami energii.
Jaką rolę w transformacji energetycznej odgrywa Agencja Rozwoju Przemysłu?
Agencja Rozwoju Przemysłu od wielu lat stawia na intensywną przemianę, rozwój naszego przemysłu, ale mówimy o coraz częściej, coraz mocniej o czystym przemyśle. To wbrew przekonaniom nie tylko będzie kwestia farm na Bałtyku, bo te farmy na Bałtyku, które będą, one nie powstaną z tworzywa, z plastiku, one powstaną ze stali, a stal to znowu węgiel, tak? Bo na dzisiaj oczywiście powstają alternatywy dla cementu, ale niestety one będą ze stali i ta stal jest potrzebna. Czyli ten polski przemysł ma do odegrania jeszcze znaczną rolę, no i to tworzenie tego naszego nowego sektora energetycznego w innym wydaniu oczywiście, jest przed nami.
A jakie jest nastawienie społeczne do proponowanych zmian, szczególnie na Śląsku?
Badania pokazują, że społeczeństwu, któremu jest pokazywane zdrowie, dbanie o to zdrowie, to też kwestia smogu, ono pozytywnie jest nastawione do przemiany, do tego, żeby jednak odchodzić od tego węgla. Badania również pokazują, że nasza młodzież chciałaby żyć zdrowo, chciałaby mieć czyste powietrze, a górnicy, no cóż, to jest branża, która odchodzi, jak wiemy. W związku z czym myślę, że to kolejne dekady pokażą, że ten nasz mądry, ambitny naród jednak wybierze to, co jest przyszłością. Czyli myślę, że węgiel, on będzie z nami jeszcze długo, ale będzie powoli odchodził.
Bardzo dziękuję za rozmowę. W naszym studiu był dyrektor katowickiego oddziału Agencji Rozwoju Przemysłu w Warszawie, Mirosław Skibski.
Dziękuję Państwu bardzo.
Partnerem audycji jest Agencja Rozwoju Przemysłu S.A.